Najgorszą sytuację miałem w klasie A, jako byłem sędzią asystentem numer 1. W pewnym momencie gospodarze przegrywali 0-1. W 70. minucie strzelili na 1-1, po czym moja chorągiewka poszła w górę, bo była pozycja spalona i bramka padła ze spalonego. No i w tym momencie cała drużyna mnie otoczyła, co ja kurwa robię, co ja odpieram. Oni są pewni, że nie było spalonego, wszyscy dosłownie. Dodatkowo jeszcze kibice się uruchomili, którzy gdzieś ten orlik był w niecce. Jednego wysłali na przeszpiegi za mną i 20 minut chodził i mnie wyzywał. Teraz będę cię kurwa pilnował. Jeżeli kurwa dasz dupy, to wszyscy cię kurwa najemy, widzisz tych karków, nie wyjedziesz stąd, jesteś p***ą, jesteś nikim, jesteś ciotą, frajerem. No i tak 20 minut na mnie najeżdżał.
Problemem jest brak ochrony w niskich ligach. Nie ma na boiskach A klasy, B klasy, lig okręgowych pewnych wymogów, które są związane z od czwartej ligi w górę. Nie ma kierownika bezpieczeństwa. Jeden korytarz, jeden ciąg komunikacyjny, czy bliskość kibiców, to nie daje poczucia bezpieczeństwa.
No bałem się po prostu o swoje zdrowie w tym momencie, bo koniec końców ta drużyna wygrała, więc nic się nie wydarzyło, ale w pewnym momencie było tak, że po prostu myślałem, że nie wyjdę z tego boiska, bo z tyłu masz za sobą 20 karków, którzy w każdej chwili no, po meczu mogą zrobić z tobą, co tak naprawdę chcą, bo nikt z drużyny gospodarzy tego kibica nie zwrócił mu uwagi. Jeszcze słyszałem komentarze, dobrze mu tak, niech go jebie, niech go wyzywa, przecież się pomylił, przecież jest nikim.